Campus. Radio Campus. Naukąt.
Przed czternastą na antenie Radia Campus rozmawiamy o tym, co nam w głowach siedzi. Dzień dobry, Piotr Topoliński. Dzisiaj jak zwykle na Wydziale Psychologii U W o tej porze doktor Mikołaj Winiewski, Wydział Psychologii U W. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Będziemy rozmawiali o poważnym temacie, po temacie przemocy. To ja może tak zacznę. Czym jest przemoc?
A konkretnie będziemy rozmawiać o przemocy międzygrupowej albo o przemocy kolektywnej, a nie po prostu o przemocy, czyli czymś trochę bardziej specyficznym. A to pytanie odnośnie czym jest przemoc, no to, to jest trochę problematyczne, no, e, o tyle, że można w, na różny sposób ją definiować. To, czym ja się zajmuję, to sytuacja, w której jedna grupa ludzi a, a, próbuje zrobić krzywdę w różny sposób, czy robi krzywdę a drugiej grupie ludzi. O, tak bym to ujął najbardziej ogólnie.
To chyba jest niestety dość aktualny temat, patrząc na to, co się choćby działo we Francji. Choć tam nie wiem, czy możemy mówić o grupach. Chyba możemy.
Ja bym rozdzielił w ogóle dwie rzeczy, ponieważ jakby z perspektywy psychologii społecznej, czy w ogóle z perspektywy nauk społecznych możemy mówić o dwóch jakby o trochę odrębnych zjawiskach, mocno ze sobą połączonych i zazwyczaj połączonych, ale nie, nie zawsze jakby tożsamych. A mianowicie o czymś, co jakby na nasze potrzeby nazwałbym przemocą międzygrupową, czyli sytuacją, w której dochodzi do jakiegoś, no najdelikatniej mówiąc, konfliktu, czyli do jakiegoś wydarzenia gwałtownego, w którym po obu stronach znajdują się osoby, które przynależą do jakichś grup społecznych, nie wiem, etnicznych, religijnych, a ta ich przynależność jest podstawowym powodem tejże przemocy, czyli tego wydarzenia. To jest na przykład duży problem dla prawników, bardzo często. Czyli tak zwane przestępstwa z nienawiści, które bardzo często od zwykłych przestępstw podobnych, czy na przykład, nie wiem, pobicie, tak, odróżnia motywacja, tak, czyli to jakby to, co jest powodem, tak, czyli jeżeli, nie wiem, osoba czarnoskóra zostanie pobita przez osobę o innym kolorze skóry, to może być po prostu zwykłe pobicie, bo się pokłócili o coś, <laughs> tak?
O żonę.
<laughs> Na przykład. A w sytuacji, w której jakby podstawową motywacją tego jest to, że różnią się kolorem skóry i ta przynależność ma tu duże znaczenie, no jest to wtedy powiedzmy przemoc, którą możemy zaklasyfikować jako przemoc międzygrupową. Z drugiej strony, inną zupełnie sytuacją, właściwie po, po części pokrewną sytuacją, jest sytuacja, która mnie interesuje najbardziej, czyli sytuacja, w której jakaś grupa, czy przedstawiciele jakiejś grupy, czy inspirowani, czy kierowani niekiedy, czy kompletnie, że tak powiem, wiedzeni własnym entuzjazmem, jeśli można to tak nazwać, czyli czy, czy kompletnie spontanicznie, napadają w jakiś sposób, czy próbują zrobić krzywdę grupie, przedstawicielom innej grupy. I oczywiście różnica w tym wypadku jest taka, że mamy jakby sytuację, w której obserwujemy działanie kolektywne, nie tylko w imieniu własnej grupy, ale także no, zbiorowe. Jakby tu wchodzą pewne dodatkowe procesy w grę, pewne dodatkowe uwarunkowania, dlaczego tym osobom się chce, dlaczego te osoby jakby biorą sprawy w własne ręce, jakie czynniki skłaniają do tego, żeby posuwać się często do nielegalnych działań, choć oczywiście niekiedy te działania są legalne, mimo że straszne, tak? Znaczy to się też tak zdarza.
A kiedy to jest legalne?
Zdarzało w naszej historii.
Chodzi o, na przykład o antysemityzm, wydarzenia z sześćdziesiątego ósmego roku? O to chodzi?
A może, ale bardziej chodzi o takie sytuacje, w których na przykład w imieniu, nie wiem, inspirowane poprzez jakieś władze, no, no możemy sobie wyobrazić sytuację, nie wiem, czy chociażby drugiej wojny światowej, czy i, i, i ludobójstwa, który, do którego wtedy doszło, czy na przykład ludobójstwa w Rwandzie, gdzie w jakiś sposób to, co się odbywało, było w imieniu grupy własnej, która w tym wypadku miała władzę, w związku z tym w świetle prawa międzynarodowego oczywiście to nie było legalne, choć nie jestem prawnikiem, więc wolałbym się o tych kategoriach prawnych nie wnikać, natomiast e, natomiast no było to w jakimś tam, w ten, czy inspirowane przez kręgi rządowe, czy wspierane przez kręgi rządowe, to oczywiście te bojówki Hutu na przykład w Rwandzie nie były w żaden sposób osadzone, nie było to w pełni legalne, w tym sensie, że nie było to, ale było to inspirowane ze strony rządowej, czyli w jakiś tam sposób wspierane poprzez prawo, czy może nie tyle prawo, ile władzę.
Rozmawiamy na antenie Radia Campus w dzisiejszym Naukącie o przemocy kolektywnej z doktorem Mikołajem Winiewskim z Wydziału Psychologii U W.
Naukąt.
To nie zawsze są mniejszości, bo to się tak niektórzy myślą, że to na przykład mniejszość żydowska. To nie są ludzie mało znaczący w kraju w sensie takim liczbowym. I znowu tutaj przywodzę na myśl to, co się działo w latach trzydziestych, czterdziestych później, tylko istotne dla społeczeństwa część.
Może być. To oczywiście te procesy, które prowadzą do takich, do takich zjawisk, podlegają złożona, że tak powiem, sieć zależności. I teraz możemy sobie wyobrazić, że jednym z takich czynników, który zresztą jest związany też z przemocą jakby indywidualną, na poziomie indywidualnym, kiedy grupa nie wchodzi w grę, jest na przykład spostrzeganie zagrożenia ze strony późniejszego obiektu przemocy czy obiektu agresji. Tak też w sytuacji międzygrupowej, nie wiem, spostrzeganie zagrożenia ze strony tej grupy, która w efekcie, czy finalnie jest obiektem przemocy, też ma, ma duże znaczenie. I e, ta grupa, która, nie wiem, jest mniejszościowa, czy jest, tak jak pan tutaj określił, to zazwyczaj to są grupy mniejszościowe, jednak trzeba mieć jakąś tam władzę, czy trzeba mieć jakąś tam siłę, czy poczucie własnej sprawczości, żeby do tego doszło. Natomiast oczywiście to zagrożenie może też wynikać, znaczy powodem agresji może być też sytuacja, w której wydaje nam się, że ta druga grupa chce nam zrobić krzywdę. Tak? W związku z tym bierzemy sprawę we własne ręce.
To oczywiście mogą być takie spostrzegane zagrożenie ze strony, a na przykład w takiej koncepcji Stefana i Stefana jest, on, oni rozdzielają dwa typy zagrożeń. Takie zagrożenie realistyczne, czyli które zazwyczaj sprowadza się do tego, że spostrzegamy tą drugą grupę jako zagrażającą nam fizycznie, na różnych jakby poziomach oczywiście i od, i od naszej egzystencji, nie wiem, codziennej, czy też właśnie fizycznie nam zagraża, że chce, oni chcą nam zrobić krzywdę. Po takie zagrożenia symboliczne, że zagrażają naszemu sposobowi życia, tak, czy naszym wartościom. I tak wracając do tego, do tych francuskich wydarzeń, które gdzieś tam się wcześniej pojawiły w naszej rozmowie, no wydaje się, że tutaj to zarzewie konfliktu jest jakby z dwóch stron, a te zagrożenia są spostrzegane nieco inaczej, tak? Znaczy rozumiem, że ekstremiści, którzy atakują, nie wiem, terroryści, tak? Jakby posługując się jakąś tam ekstremistyczną, religijną doktryną, twierdzą, że no nie wiem, francuski sposób, czy europejski sposób życia, czy, czy zagraża ich wartościom właśnie. A z drugiej strony, no to, co się później wydarzyło, te ataki na meczety, no są wynikiem ewidentnego spostrzegania zagrożenia takiego czysto fizycznego, no tak, no oni wchodzą do naszych, nie wiem, redakcji, do nas strzelają, tak, w związku z tym trzeba jakoś odpowiedzieć. Natomiast wydaje się, że ta linia podziału oczywiście jest dość... Tam jest wiele różnych czynników, tak, znaczy abstrahując od, od tego, co się wydarzyło, no te napięcia, powiedzmy, religijno-etniczne we Francji funkcjonują od wielu lat i, i mają złożone podłoże.
To jest wielowarstwowy problem, którego i my teraz nie rozwiążemy, ale za chwilę zadam pytanie o to, czy i jak można taki konflikt rozwiązać niekoniecznie z bronią w ręku. Zostańcie z nami.
Naukąt.
Rozmawiamy na antenie Radia Campus w dzisiejszym Naukącie o przemocy kolektywnej z doktorem Mikołajem Winiewskim z Wydziału Psychologii U W, o przemocy kolektywnej, o kolektywnej agresji. Przed chwilą wymieniliśmy kilka przykładów, kiedy z takim zjawiskiem mamy do czynienia. To są przykłady tragiczne z naszej historii, które zawsze doprowadziły do konfliktu zbrojnego, do rozlewu krwi. Dało się to zrobić inaczej? Czy grupy, gdy siebie w cudzysłowie nie lubią, mogą po rozmowach przy okrągłym stole uznać, dobra, jesteście dziwni, może was trochę nie rozumiemy, ale my sobie będziemy żyli, wy sobie żyjcie. Bo to jest chyba w naszych czasach trochę nie do wyobrażenia. Wiem, że to jest trudne pytanie i trudno na nie odpowiedzieć.
Po pierwsze, konflikt zbrojny, taki stricte konflikt zbrojny jest zazwyczaj konfliktem e, Zorganizowanym i skoordynowanym. Te sytuacje, o których mówimy, czyli jakieś takie wybuchy spontanicznej, względnie spontanicznej agresji międzygrupowej, zazwyczaj są, powiedzmy, niekontrolowane. I zazwyczaj dochodzi do nich oczywiście w, w, w jakimś tam cyklu wydarzeń, które są mniej lub mogą być mniej lub bardziej inspirowane, czy to jakimiś medialnymi, a, a propagandowymi często działaniami, jak to było na przykład w, w przypadku, nie wiem, hitlerowskich Niemiec, czy już przywoływanej tutaj Rwandy za pomocą radia. E, Natomiast jest to taki proces, który narasta. Tak? To, to są koncepcje, które mówią, że może się to brać oczywiście z zupełnie realnych konfliktów, które w, w, jakby w trakcie trwania, w czasie, trudno powiedzieć trwania tego konfliktu, ale w czasie narastają. I z różnych mechanizmów, które też są z tym związane. Często ten konflikt absolutnie nie jest realny albo, albo ma jakieś tam ziarno, że tak powiem, rzeczy <laughs> zahaczają, zahaczają często o, o rzeczywistość, natomiast rozgrywają się raczej w głowach uczestników. Więc oczywiście aha, jakieś działania, mm, trudno mi powiedzieć, bo, bo badań na ten temat jest oczywiście trochę, ale to jest, to jest bardzo rozproszona wiedza. No jak każdy konflikt można go rozwiązać na różny, w różnym, na różnym stadium jakby powstawania, natomiast wydaje się, że te sytuacje najczęściej dostrzegamy, kiedy wymykają się spod kontroli.
I tak samo też są zawsze zwycięzcy i pokonani. No nie ma sytuacji chyba win-win, żeby każdy był zadowolony.
No, taka sytuacja jest możliwa, kiedy ten konflikt jest faktycznie realny i, i, i nie wiem, usiądziemy, porozmawiamy na temat tego, co, co każda z grup chce. Natomiast wydaje się jednak, że w sytuacji, w której po pierwsze te grupy nie są dobrze zdefiniowane, po drugie te grupy są, znaczy one są dobrze zdefiniowane zazwyczaj tylko we własnych głowach. Te definicje też są specyficzne. Często, a, bo wydaje mi się na przykład, że Francuzi mogą w tej chwili, różni Francuzi mieć różną definicję tego, co to znaczy być Francuzem, albo co to znaczy być, nie wiem, terrorystą albo muzułmanem. Tak? Wydaje się, że akurat muzułmanie trochę inaczej myślą o, o tym niż obecnie Francuzi, większość społeczeństwa francuskiego. Więc to nie jest takie proste. Przedmiot konfliktu też jest właściwie nie do końca jasne. Grupy, które są w to zaangażowane, często w ogóle same nie chcą być zaangażowane, bo to, co się w tej chwili dzieje, na przykład już jesteśmy przy tej Francji, to, co się tam dzieje, no to jest faktycznie jakaś grupka ekstremistów, którzy wciągnęli do, do tego konfliktu całą dużą grupę muzułman, czy wyznawców islamu, którzy wcale tam się nie chcieli znaleźć, co, na co taką reakcję muzułman na świecie pokazują, że, że to nie są żadni przedstawiciele tej grupy i tak dalej, i tak dalej. Znaczy to, to wydaje się, że to jest bardzo trudny temat. Zwłaszcza jeżeli chcielibyśmy to jakoś ująć w jakiś taki model, powiedzieć, co to jest, Co do tego doprowadziło i, i, i czym to się skończyło? No oczywiście w sytuacji, w której zazwyczaj dochodzi do takiego aktu, to jest ktoś, kto atakuje. Zazwyczaj jest to asymetryczna sytuacja, więc no zazwyczaj ktoś, że tak powiem, cierpi bardziej na tym w wyniku takiego wydarzenia.
Tak jak pan doktor powiedział, jest to problem na tyle złożony, że powstają kolejne badania. Pan doktor jest również autorem jednych takich badań. Dostał pan niedawno grant. O tym grancie porozmawiamy w kolejnej audycji z naszego cyklu, więc warto z nami pozostać.
Audycja zrealizowana we współpracy z Wydziałem Psychologii U W. Zapraszamy na w w w kropka psychologia kropka p l. Campus. Radio Kultury i Nauki.